FastHTML to framework sieciowy nowej generacji przeznaczony do szybkich, skalowanych i kompaktowych aplikacji internetowych w języku Python. Kładzie nacisk na potężne, interaktywne tworzenie aplikacji internetowych przy minimalnym kodzie. Instalacja jest prosta przy użyciu pip, a nawet minimalną aplikację można szybko skonfigurować, aby zademonstrować funkcjonalność framework. Wykorzystuje zasady HTML i HTTP, promując dobre praktyki inżynierii oprogramowania. FastHTML dobrze integruje się z HTML, aby dodać interaktywność. Dostępna jest obszerna dokumentacja i zasoby społeczności umożliwiające głębsze uczenie się i pomoc w projekcie.